Cześć, Krzysiek Kata, jeszcze raz zimowe klimaty. To jest 40-centymetrowy kątownik, który jest wciśnięty w śnieg. Myślę, że trochę śniegu ubiłem, więc tak. Więc śmiało mogę powiedzieć, że spadło u nas 40 cm śniegu. Tak, ta sosna budzi mój duży niepokój od samego początku tej zimowli. Ona sterczy bardzo pochylona, jest pochylona praktycznie od pnia, od dołu. I myślę, że w momencie, kiedy by tu się zrobiło bardziej wietrznie, a być może tak będzie, to ona stanowiłaby duże zagrożenie, więc ja przy każdej okazji, jak tylko cokolwiek dopada, to staram się strącać trochę tego śniegu, żeby była lżejsza i żeby no nie spadła mi na pszczoły w tej chwili. I tak będę robił, dopóki to zagrożenie jeszcze będzie. Tak, zwłaszcza, że <laughs> sterczy praktycznie bezpośrednio nad reproduktorkami. Tak, kochani, takie to są moje prace pasieczne. Jakiś tam delikatny wgląd, o, sikorki latają. Bogdan narzekał na sikorki. Ja tam u siebie też trochę ich widzę, ale nie wydaje mi się, żeby silne, fajnie zazimowane rodziny miały jakikolwiek problem z tym, że one latają. No, wydaje mi się, że starają się, wlatują pod palety i starają się spod siatki wydłubywać jakiś osyp. O, jeszcze następna. Tak latają przy wylotkach. Ale przy drewnianych ulach myślę, że nie będzie miało to wielkiego znaczenia. Tak, ja, moi drodzy, jestem teraz na takim etapie planowania sobie kolejnego sezonu i wkrótce wejdę na stolarnię, zrobię taką porządną inwentaryzację tego, co mam, czego nie mam i będę dorabiał sprzęt, więc bardzo prawdopodobne jest, że pojawią się na kanale jakieś filmy z produkcji sprzętu stolarskiego, zwłaszcza że koledzy sygnalizują, że jest zapotrzebowanie na tego typu Na tego typu produkcję, twórczość, jak to zwał, tak to zwał. O, na daszkach jest 20 cm śniegu. Nieźle. O, a na ten moment to jest pięknie, przyjemnie. Wszystko, co tu się dzieje, sprzyja dobrej zimowli. Tak, taki film niewiele różniący się od poprzedniego, ale <laughs> ja strasznie, strasznie mi się podoba i dlatego to uwieczniam, bo być może w przyszłą zimę nie będziemy mieli już okazji czegoś takiego zobaczyć. Dzisiaj panuje, jest -6. Jest taka fajna, fajna pogoda. Uli nie będę otwierał, bo nie ma takiej potrzeby. Pszczoły niech sobie spokojnie. Taka krótka migawka z zimującej pasieki. Jeszcze raz powtarzam, jeszcze raz to powtarzam, że dobrze jest sobie tak ustawiać prace pasieczne, żeby przynajmniej ten miesiąc, dwa dać pszczołom sobie spokojnie posiedzieć bez żadnej większej ingerencji. Myśląc o większej ingerencji, to nie myślę, nie mam na myśli. Słuchajcie drodzy, mówiąc o większej ingerencji, nie mam tu na myśli pozostawienia pszczół samym sobie, bo różne rzeczy się dzieją. Ja w zeszłym roku pokazywałem film z podawania ramki z pokarmem rodzinie pszczelej po to, żeby ją uratować od śmierci głodowej w trakcie zimowli. To była rodzina, która bardzo długo czerwiła. Koledzy tutaj, tam podglądam czasem kanały, to koledzy sygnalizują tego typu problemy na jesieni, że matki długo czerwiły. I tutaj się po raz kolejny kłania temat tego, że bardzo dużo się mówi już, jak przyjdzie ta ciepła jesień, te matki czerwią i ten pokarm <laughs> zjeżdża. Koledzy piszą, na przyszły sezon przemyślę sobie izolację matek. To nie ma się nad czym zastanawiać i nie ma o czym tu myśleć, ani próbować. To po prostu trzeba albo zrobić, albo kupić izolatory i zacząć to robić, bo to jest prosta droga ku pomyślności, ku dobrej zimowli. A moja pasieka jest najlepszym świadectwem tego, bo wszystko, co dobre na mojej pasiece, takie dobre, fajne, dynamiczne i do przodu zaczęło się dziać od momentu, od kiedy zacząłem izolować matki. Więc teraz zimku, moi drodzy, to już jest trochę przypóźno, ale na przyszły sezon nie ma się nad czym zastanawiać, bo jeszcze nikt, kto spróbował, nie powiedział, że sprawa jest do kitu. Wszyscy, co spróbowali, zaczynają się zastanawiać, jak to się działo, że ja tak późno do tego się przymierzyłem i że tak późno zacząłem to robić. Ja też tutaj, mówiąc o tym, o tej izolacji na przyszły sezon, to jest takie wybieganie do przodu, Ale dużo ważniejsze jest, żebyśmy przez tą zimowlę, przez tą aktualną zimowlę przeszli w miarę możliwości bez strat i trzeba tu naprawdę bardzo mądrze i bardzo dobrze wyważyć, jak to właściwie ma być z tym wglądaniem do rodzin w trakcie zimowli. Bardzo wielu pszczelarzy, w tym pszczelarzy, którzy gospodarują naprawdę w trudnych warunkach, gdzieś tam na Syberii czy w Kanadzie, gdzie zimy są naprawdę srogie, nie wahają się przed zaglądaniem do rodzin i zaglądaniem do uli. Ja im dłużej pszczelarze i im dłużej opiekuję się pszczołami, tym bardziej przybieram taką postać takiego czujnego opiekuna, który strąci trochę śniegu z gałęzi, żeby się nie złamała. Zajrzy w listopadzie, na przełomie listopada i grudnia i oceni, jak to wszystko się wiąże. Jeżeli nie dzieje się nic, co by mogło zaniepokoić, to po prostu zostawiam. Uważam, że taką porą, kiedy trzeba naprawdę już fajnie poczuwać nad rodzinami, to jest przełom stycznia i lutego. W lutym już ten dzień jest wyraźnie dłuższy. Bardzo wiele matek zaczyna czerwienie. Bardzo często dzieje się coś takiego, że pszczoły podchodzą wysoko pod powałkę, rozlewają się pod tą powałką i tam jak gdyby ogarniają tą przestrzeń, powierzchnię gniazda, starając się dogrzeć maksymalnie. No to świadczy o tym, że w takiej rodzinie rozpoczęło się czerwienie i takie rodziny trzeba mieć na oku pod kątem dostępności pokarmu, ilości pokarmu i w razie potrzeby reagować, ale tak generalnie no to co, to nawet to moje gadanie tutaj to nie jest coś, co sprzyja zimowli, więc warto jest mieć to wyważone i warto jest wiedzieć, po co i dlaczego i czemu do tych rodzin zimą zaglądamy, ale zostawić absolutnie tego nie można, bo tak jak mówiłem, zdarzają się takie rodziny, które zimują słabo, gdzie było jakieś tam długie czerwienie i że trzeba po prostu takim rodzinom w trakcie zimowli pomagać, jeżeli chcemy, żeby ta rodzina przeżyła i coś tam nam na kolejny sezon przyniosła. No, ja miałem tą ratowaną rodzinę, którą pokazywałem w zeszłym roku, to okazało się, że pszczoły pięknie się odbudowały. Na połowę maja już miały miód towarowy w plastrach i tak generalnie to swoim rytmem i swoim krokiem szły bardzo dobrze na przestrzeni całego sezonu i przyniosły mi dużo radości, więc ja nie polecam pozostawienia tego samego sobie, ale też nie polecam wsadzania nosa bez powodu i bez przyczyny w zimujące rodziny. A Wszyscy ci, którzy pracują z pszczołami już kilka lat, wiedzą, w jaki sposób podejść i do których rodzin trzeba podejść z szczególną troską, a które po prostu trzeba zostawić pod okiem, takim czujnie obserwującym okiem w trakcie całej zimy i po prostu nie ingerować, nie przeszkadzać pszczołom, które sobie świetnie radzą. Więc, kochani, ja przy tej zimującej pasiece, w tym <laughs> kopiastym śniegu żegnam się z Wami. Mamy tydzień do świąt, więc ja już nie będę specjalnego filmu nagrywał, tylko w tej pięknej, świątecznej, zimowej scenerii składam Wam wszystkim życzenia, najlepsze życzenia świąteczne, przede wszystkim zdrowia, spokoju, pokoju, pokoju ducha i pokoju dookoła nas i tego, żeby Wasze pasieki, Wasze pszczoły kwitły. Tego Wam z całego serca życzę. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Cześć.